Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Snaki. Witam was na kanale klanu WondeR Clan. Jest to mój pierwszy komentarz na tym kanale, mam nadzieję, że i nie ostatni. W tym komentarzu postaram wam się przybliżyć tak naprawdę, kim ja jestem, czym się zajmuję i dlaczego akurat ja dzisiaj podkładam komentarz pod gameplay, który widzicie na ekranie. A więc zaczynajmy. Tak więc ja nazywam się Snaki, mam 20 lat. Swoją przygodę z kodem zacząłem jakoś w 2003 roku za sprawą po prostu, to chyba był kod jedyneczka, od tego się zaczęło. Potem jakieś Need for Speedy i tak do 2017 roku non-stop Call of Duty, Call of Duty. Ja w tym momencie troszeczkę odpuściłem sobie granie w obecne części koda, bo po prostu są dla mnie nużące. Ale myślę, że reszcie wam się będzie podobać. Tutaj chłopaki z klanu naprawdę robią zajebistą robotę. Starają się, robią naprawdę kosmiczne wyniki. Ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, bo sam interesowałem się przez jakiś okres sceną pub stompingu i też nawbijałem troszeczkę tych wysokich streaków. Mam nadzieję, że kanał mi się będzie rozwijał w bardzo szybkim tempie, bo to w tym momencie jedyny chyba polski klan pubstompingowy w Polsce. Była Enigma, która została anulowana, zamknięta, nie wiem, nie do końca orientuję się, jak to wyglądało. Ale mam nadzieję, że WondeR po prostu pokaże klasę, że tutaj wszyscy okażą swoje wsparcie dla nich i coś zawojują po prostu na polskim rynku koda, bo jak wiemy, Call of Duty od dłuższego czasu jest to po prostu zachodni klimat w Polsce, bardzo ciężko się to przyjmuje. Ja sam swój kanał budowałem na początku po prostu bazując na Call of Duty, troszeczkę tych widzów przybyło. W tym momencie otworzyłem się tak naprawdę na wszystkie możliwe gry, jakie są, od multiplayer po single player i bardziej z normalnego chłopaka, który robił sobie filmy na YouTubie, raczej przerzuciłem się w streaming, by móc po prostu mieć interakcję ze swoimi widzami. Jest to dla mnie przyjemniejsze, mogę po prostu elegancko się otwierać na świat, mogę budować jakieś swoje umiejętności dialogu z ludźmi, czy żeby po prostu się nie zacinać na materiale. Chłopaki tutaj z klanu mnie poprosili, żebym zarzucił temat mojego ulubionego koda, a więc mogę powiedzieć tylko tyle. Moim ulubionym kodem, czyli serią Call of Duty jest Black Ops 1, nie dwójka, nie trójka, nie Modern Warfare 3, gdzie mam przegrane tysiące godzin. Jest to po prostu Black Ops 1. Za sprawą samego feelingu gry, klimatu i po prostu to mi się chyba najbardziej podobało, było tam najbardziej zrównoważone połączenie w moim odczuciu. Bronie były bardzo dobrze zbalansowane, może nie było tam jakichś bóg wie jakich streaków, bo pod Pubstomping to tam nie było co tak naprawdę robić, bo streaki się chyba kończyły na 11. Ale generalnie i graficznie, i dźwiękowo, i cały feeling gry był na najwyższym poziomie, tak naprawdę nie było tam jakichś dupereli, jak attachmenty, Takie, jakby to nazwać, attachmenty do broni, które są tak naprawdę wizualne, jakieś wisiorki, inne duperel. Taki stary COD Black Ops właśnie mi się najbardziej podobał, bo snajperki nie były aż tak OP. Naprawdę trzeba było troszeczkę się nagimnastykować, żeby wyskilować się do jakiegoś bardzo dobrego poziomu, żeby majtać te quickscope'y i robić cuda. Więc w tej części tak naprawdę po MW3 przegrałem najwięcej czasu. Nie był to też Modern Warfare 2, gdzie no troszeczkę godzin też przegrałem, ale jednak w jakimś tam stopniu ta gra była nużąca i po prostu wracałem do tego Black Opsa jedynki. Przykre jest tylko to, że niestety jeżeli chodzi o tą część, ona już jest niegrywalna na PC-cie za sprawą tego, że wprowadzili tam serwery tak jakby dedykowane, bo one dedykowane nie są. Bardzo żałuję, że niestety na PC-cie nie ma lobby, tak jak to było w przypadku konsol starej generacji. Bo ta gra jeszcze mogłaby żyć, można by było w nią naprawdę elegancko grać. A tak no niestety, no pozostało nam na PC-cie grać w jakieś świeżynki, no w tym momencie Black Ops 3 robi największą furorę na Steamie, ale to i tak nie jest ta sama liczba graczy, co na PlayStation 4 czy Xbox One, dlatego ja też posiadam konsolę. Czasami jeszcze wracam tutaj sobie odpalić jakiegoś koda, pyknąć, wychillować się, ale robię to coraz rzadziej po prostu, bo drażni mnie troszeczkę cała koncepcja marki Call of Duty, co oni robią z tą serią. Mam nadzieję, że troszeczkę złapią tego oleju do głowy i zaczną cofać się troszeczkę, bo jak na razie to idziemy w taką przyszłość, że obawiam się przyszłej części koda, co oni tam nam pokażą. Ale nie zakładajmy, co będzie tak naprawdę w tym roku. Czasu jeszcze długo. Mam nadzieję, że może jednak się pukną w tą trochę głowę i cofną się do Boots on the Ground, żeby tak naprawdę pokazać, co to jest skill, a nie fart, latając, odbijając się od ścian, bo no to już jest chyba czwarty rok z rzędu, gdzie latamy, a jednak troszeczkę już tego latania mam dosyć. Tak więc dzięki bardzo za wysłuchanie tego komentarza. Ja nazywam się Snaki i zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do subskrypcji kanału WondeR. Możecie też wpaść do mnie, nie obrażę się. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale na tym kanale. Pozdrawiam, cześć!